Witam wszystkich bardzo serdecznie w, ponownie w Light Brigade, tym razem bez, e, bez kamerki, bo moi drodzy, dzisiaj dwudziestego drugiego lutego premiera Light Brigade, więc zagramy sobie jeszcze raz, ale tym razem tym razem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jest sześć różnych klas postaci. Każdą odblokowujemy przy szóstej randze poprzedniego, czyli mamy szóstą rangę Riflemana, więc teraz sobie weźmiemy, zmienimy na Scouta. I jak widać, każdy, każda klasa ma swoje bronie. Tych jeszcze nie mam odblokowanych. Yy, aha. Become Scout. Jeśli jesteście zainteresowani tą grą, to w opisie pod filmem oraz w postach na Facebooku będziecie mieli link referencyjny na dwadzieścia pięć procent off do tej gry. A skaucik... A właśnie, ja sobie ostatnio kupiłem pistolet, więc sobie tutaj ammunition weźmiemy, załadujemy, dobra. Cyk. Cyk, dobra, mamy ammunition. Skaucik ma automat na plecy. Amunicja. Teraz zobaczymy, jak się strzela, bo ja jeszcze skautem nie grałem. Specjalnie trzymałem sprawdzenie skauta na... Yy, żeby z wami go sprawdzić. Tutaj ostatnio uratowałem gościa, handlarza, u którego można sobie kupić parę rzeczy. No i oczywiście nasz tutaj przyjaciel. A ja tutaj, aha, ja tutaj nie miałem, no tak, nie mam kupionych czarów. Ha, szkoda. Dobra, trudno. Idziemy, zobaczymy, jak to będzie. Dzień dobry panu. Jak to będzie nam szła zabawa skautem.
Okej. Old Forest. Wyciągamy skaucika. O, trzeba załadować go najpierw. Okej. O, tutaj już mamy skrzyneczkę na dzień dobry. Miło, bardzo miło. A... Słyszę tam kogoś. Ktoś chodzi już. Mm. To wezmę. Paraliżuję przeciwników. Nie no, skaucik dobrze. Oż ty. Ska o, co to? Osied. Skaucik dobrze wali. Ej! Ej, ty nie! No tak. Zgubiłem amunicję i poszło. Raz, dwa. Wow. Dobra, a jakby tak pistoletem go załatwić? Haha. Nie no, pistolet też daje radę. No tylko trochę strzałów trzeba. O, dostał. Pięknie. No trochę strzałów też trzeba, żeby ich załatwić. O. Eee, z tego automatyka. No ale jak się nie gra czym się lubi, tym się lubi czym się gra.
No ale o to przecież chodzi, żeby odblokowywać, odblokowywać nowe klasy postaci, nowe bronie, nową magię, czyli standardowa mechanika w rogalikach. Ale dlaczego ja tutaj nie miałem tego czegoś, żeby swoje, żeby złapane dusze? O kurde. Dobra. Ej, zostaw go! Zostaw go! Sorry, strzeliłem w ciebie chyba. O shit! Tamten mi zaraz zginie. Żyjesz? Dobra, żyjesz. Świetnie, cieszę się bardzo, że się jeszcze nie fiknął. A gdzie są? Ej, ale ja jeszcze wszystkiego nie... Wszystkich nie rozwaliłem. Nie było informacji chyba, że jest obszar oczyszczony. Właśnie, słyszę tam kogoś. A, tam chodzi. Kurde, jeszcze nie. Where? Pewnie tam jest gdzieś. Dobra, nieważne. Tutaj mamy zabawki. O, granacik się przyda na pewno. Oś ty! Masz! O! Jak miło. Ha! Dobra, pełne życie. No. Dawaj skautem. Dobra. To jeszcze trzy rangi. Do odblokowania kolejnego. Tylko kurczę. Ta broń, wiecie, nie jest zła, ale...
Strasznie dużo pocisków. Jezu, tam jest jakiś dziwny. Wow! Tam jest jakiś gościu, który magią się bawi, kurde. Shit! Dobra, pozbędziemy się najpierw tych. Au! Ale mnie przycelował. No. Ten poszedł, w cholerę. O, shit, to jest naprowadzająca. Albo coś w tym stylu. Ale tam coś jeszcze. A, właśnie, ty tam stoisz, kurde, nie widać cię. Kurde, prawie mnie dorwał. Ile mam? Trzy. A, mam cię. Okej, dobra. Dzięki, dzięki. O! To się przyda. Amunicja, no pewnie, że tak. A mamo. O, ammunition. Karta tarota. Yy. Mm. Dobra, to wezmę. Oż ty kurde! Kurde, kolejny leci. Dobra, najpierw ci z oddali. Okej. Kurde, tam jest ich sporo. A ja się obawiam, że zaraz mogę, kurczę, stracić amunicję. A... Ale mi zniosło go. Dobra. Teraz tamci.
Nie no, w takich sytuacjach to przydałby mi się jednak karabin jakiś taki bardziej na... O kurde! Średni, tudzież daleki dystans, tak jak to na przykład. Ale to strasznie kurde mało. O kurde! Dobra, to było na tyle. To strasznie mało zabiera. Ojej! Dobra. Jeszcze dwa magazynki. No. Dobra, chyba padł. Albo i nie padł. Kto to we mnie strzelił? Skąd? Nie widzę nikogo. Eee... Dobra, niech to będzie to. Znaczy my chcemy coś, coś gdzieś tutaj ma. Aha, tam stoi jeszcze jeden. Okej, dobra. Tam cię mam. Coś tam się rozbiło. Kurde. No i ostatni magazynek. Trochę niefajnie. Dobra, mam cię. Yy... Tam muszę iść, może magazynek będzie. Jest magazynek, pięknie. Tutaj mam nadzieję, że też jakiś magazyn. Kluczyk. Granat ogłuszający. No, przyda się. Ej no. O, dobra. Czemu tylko jeden? Więcej bym chciał. O, tu jest jakiś magazynek chyba. A nie, to nie magazynek. Hmm. Kurde. No dobra, trudno. O, ale przynajmniej to mam.
O, dwa punkty, dwa punkty. Pięknie. Mam czwarty. Ach, tylko że kurde amunicji brak, no. Chciałem odblokować kolejną rangę. O, ale może się uda, bo to jest chyba walka z bossem tutaj. Tylko najpierw trzeba się do niego dostać. Au. Hmm, też się czasem przydaje. Kurde, kiepsko się z tego strzela. Znaczy, z tego nie, z tamtego. Dobra. Nie, no ja wiem, co tu będzie. Już tu byłem. O, shit. Wow. Au. O, shit. Wow. Odwrót. Wow. Dobra, ostatni pasek mu został. Odejdź ode mnie. Ty, no jak to rozwalić? Chyba że ja musiałem w tamto strzelać. Nie wiem. W każdym razie mam trzy poziomy. Więc mogę sobie ogarnąć, o, to. To będę miał... O. U. Tarcza. To się przyda dla niego. I coś z pasywnych. Czemu nie?
Moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o The Light Brigade. O, jeszcze mi się nie udało, no. Piąta klasa skauta, a mam czwartą, no. Tak niewiele brakowało. Gdybym go pokonał, to by mi się udało. Moi drodzy, pamiętajcie, reflink w opisie pod filmem, na Facebooku, w postach. dwadzieścia pięć procent off. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam. To było na tyle. Ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się. Ejas. O, eh. Jeszcze się pomódlmy.